Krzysztof Zalech, Nałęczowskie Panny. W Nałęczowskim parku wiosna przekazała insygnia władzy latu. Zakwitły kolorowe bzy, jaśminy i inne krzewy ozdobne. Drzewa przybrały się w różne odcienie zieleni, a w ich koronach pięknie śpiewały ptaki. Brzęczały pracowite pszczoły, z cienistych lesowych wąwozów wiatr niósł przecudne aromaty. Park otworzył swoje zielone podwoje dla każdego przybysza. W takim czasie, dawno, dawno temu, do Nałęczowa przybyły panny z bogatych, ziemiańskich i szlachetnych rodów, by wziąć udział w świętojańskiej zabawie. Przy rozpalonym ognisku na wyspie nad stawem tańczyły, śpiewały i wiły kolorowe wianki. Który będzie najpiękniejszy? Który pierwszy dopłynie do brzegu stawu? Zastanawiały się głośno. Wśród zebranych panien znalazły się trzy siostry o dziwnych i pięknych imionach. Najstarsza nazywała się Wiara, średnia Nadzieja, zaś najmłodsza Miłość. Dzień już się kończył. Zapadał wieczór, a po nim pogodna, usiana gwiazdami noc. Jasny księżyc oświetlał wyspę i staw. Wszystkie panny stały nad wodą, trzymając w rękach uwite wianki. Woda w stawie lekko falowała i lśniła w poświacie księżyca. Radosny śpiew dziewcząt przenikał nocną ciszę parku. Wiję wianki i je puszczam do tej falującej wody. Marzę, by mnie kochał jakiś chłopiec młody. Wianki puszczone na wodę zaczęły powoli płynąć. Panny bacznie je obserwowały i w duchu modliły się, by to ich wianek pierwszy dopłynął do brzegu. Po pewnym czasie jeden z wianków, zostawiając w tyle inne, osiągnął brzeg stawu.
Wtedy wynurzył się z wody młodzieniec w zielono-szmaragdowym płaszczu, z jasnymi, sięgającymi ramion włosami, w zielonych spodniach i butach. Był zupełnie suchy, choć przed chwilą wyszedł z wody. Podniósł wianek i czekał. Panny ogarnął strach. Stały jak sparaliżowane. Zrozumiały, że ten mężczyzna to wodnik. Ale on uśmiechał się łagodnie i przyzywał je do siebie. Gdy strach i zdziwienie minęły, właścicielka wianka szybko podbiegła do niego. Była to jedna z trzech przybyłych sióstr. Młodzian nie mógł oderwać od niej oczu, tak była piękna. Jestem elfem. Niektórzy zwą mnie wodnikiem, a ty? Pierwszy odezwał się do niej. Mam na imię Miłość. Są jeszcze ze mną moje siostry, Wiara i Nadzieja. Ja też mam dwóch braci, tylko dziś są nieobecni. Wynurzyłeś się z wody, czyżbyś tam mieszkał? Zapytała dziewczyna. Tak, to moje królestwo. Jak tam jest, w głębinie? Dopytywała się Miłość. Całkiem ładnie i spokojnie, odpowiedział po chwili elf. Nigdy nie wieje wiatr, nie przypieka słońce, nie pada śnieg, nie szczypie mróz, nie ma ani odrobiny kurzu. Dziewczyna z zachwytem słuchała tych słów. Pięknie, zupełnie inaczej niż u nas. U was jest o wiele piękniej i ciekawiej, powiedział elf. Wiatr szeleści w koronach drzew. Słońce wysyła swoje promienie i ogrzewa całą ziemię. Zimą trzyma tęgi mróz, skuwa lodem wody. Możecie jeździć na sankach czy łyżwach. Padający śnieg otula świat swą białą, puchową pierzynką. A jak pięknie są oszronione drzewa i krzewy. A latem kurz wzbija się na polnych drogach, unosi w górę i płynie, płynie. Cóż za uroczy widok. Kiedy elf skończył swą mowę, dołączyły do nich pozostałe panny. Miłość przedstawiła mu swoje siostry. Są tak samo piękne jak ty, z uznaniem powiedział elf. Siostry umówiły się z elfem, że przyjdą tu jutro, a on pokaże im swój podwodny świat i zapozna je ze swymi braćmi. Przed rozstaniem elf powiedział do nich: jest tylko jeden warunek. Gdy będziecie dziś odchodzić, nie wolno wam obejrzeć się do tyłu. Idźcie prosto przed siebie. Panny odeszły, lecz po kilku krokach jedna z nich odwróciła się i w tym momencie wszystkie trzy zamieniły się w kamienne posągi. Do dzisiejszego dnia stoją w parku, niedaleko stawu, przed sanatorium książę Józef. Krzysztof Zalech, Nałęczowa czar w legendach i opowieściach. Czytał Michał Jóźwik.